Skąd pan zna Wasyla?
Tego nie wiem, to było tak dawno, że nie pamiętam, skąd go znam. Ja właściwie myślę, że on był wtedy, jak jeszcze nic na świecie nie było, to już był Wasyl. Było coś takiego potężnego, wielkiego. Wszyscy myśleli, że to ziemia, a to wielkie co było, to był Wasyl po prostu. I on teraz schudł, więc się na ziemi pojawił i robi to, co robi. Pozdrowienia dla wszystkich biegających, a dla Wasyla zwłaszcza. I trzymam kciuki, Wasyl jeszcze dychę w dół.
Panie generale, jeżeli się uda, tak, kilka, jak się uda, to pozytywnych słów o Wasylu.
Czapkę zdejmę, będzie elegancko. I don't understand. <laughs>
Nie. Zbieramy informacje na temat tego stwora, który organizuje ten bieg, Wasyla.
Tak.
Jeżeli się uda, to pozytywnie proszę o nim powiedzieć. Jeżeli nie, no to szczerze.
Bardzo dobre, bardzo dobre określenie.
Bardzo trudno jest cokolwiek pozytywnego powiedzieć o tym stworze, który organizuje ten bieg. Po pierwsze, skopał całą imprezę. Zamiast być grubym i mieć wysoki współczynnik BMI, to zrzucił tam kilkanaście kilogramów. To naprawdę nie motywuje do tego, żeby startować w tej kategorii.
BMI, panie generale.
BMI, whatever.
<laughs>
W każdym bądź razie schudł i w ogóle, kurczę, tak?
A nie powinien.
A nie powiedział.
Nie wiem.
Jedyne, co dobre o nim można powiedzieć, że znalazł fajne miejsce, bardzo przyjemni, mili, uczynni ludzie tutaj są.
Tak, tak.
I to jest jedyny plus o Wasylu.
A to tak.
Ale to...
A nie wiem, co on zrobił, że nas na takie zadupie to wywiało. <laughs>
Tacy ludzie są niestety wszędzie, gdzieś są biegi.
Nie, ma pasję, jest naprawdę fajnym facetem, robi piękne zdjęcia, kocha bieganie, ma charyzmę i potrafi ściągnąć każdego, kogo chce.
Ma charyzmę.
No szkoda, że Komorowskiego nie wziął dzisiaj, prezydent też by mógł pobiegać.
No. <laughs> Dobrze, dziękujemy bardzo.
Czy masz medal dla tego, który ma największe BMI?
Mamy, ja medali się u nas dostatek.
Nie ma numeru, jest.
Jaka drużyna?
Ruchacz Garwolin. Brawo was!
Naturyzowany Wasyl, Klub Wojskowy Metal Lubliniec! Zero skoków ze spadochronu!
Czy ty biegniesz?
Biegnę.
Komu kamerę mam oddać?
Zostaw gdzieś tam w biurze.
Ale to wiesz, startu nie będzie nagranego.
Kamerę oddaj Michałowi Łubianowi.
Nie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! I ruszyli, proszę Państwa, ruszyli, ruszyli, delikatnie wszyscy wiedzą, że do pokonania jest 15 km nawierzchnią asfaltową i w czapkach, i bez czapek, i w szalach, i w krótkim rękawku, i w długim, i w butach sportowych, i bardziej twardych. Wszyscy dzisiaj w Dąbrowie po to, by wspólnie świętować pierwszy zimowy bieg dębowy.
Mają do pokonania 15 kilometrów. Przewidujemy, że pierwszy zawodnik wróci do nas około godziny 11. Numer 185, Marek Wojtas z Tuchola.
Witamy serdecznie, gratulujemy. Czas pana Marka to 50 minut 16 sekund. 40 dobiegła pani Marta Szek z Bydgoszczy. Ogromne brawa!
Numer 151.
I tak ci to nic nie da. Tylko żeby nikt nie widział. Mówisz?